Niby są to konsole tej samej generacji. Wychodzą na nie takie same gry. Kontrolery różnią się delikatnie detalami, a soft pozostaje ten sam. PlayStation 4 wydano w listopadzie 2013 roku. Z kolei wersję Pro 3 lata później. Mimo tego stosunkowo niedługiego czasu moc konsoli wzrosła. Ale czy warto kupić tą konsolę i dopłacić do mocniejszej wersji PlayStation? W tym materiale poruszymy temat PlayStation 4 Pro. 10 listopada 2016 roku na półkach sklepowych pojawiła się nowa ulepszona edycja konsoli PS4. Tym razem nie był to sprzęt jak dotychczas wykonany w niższym procesie technologicznym, nawet można rzec, że miał jedno piętro więcej względem standardowej konsoli. Wraz ze zwiększonymi gabarytami konsoli podniesiono moc sprzętu. Od teraz pierwszy raz w historii pojawiła się w tej samej generacji konsola z takim przyrostem wydajności. Przyzwyczajony do poprzednich zabiegów producentów spodziewałem się po pierwszych przeciekach, że nowa wersja konsoli będzie czymś w rodzaju Super Slima. Dopiero kolejne, coraz pewniejsze źródła zaczęły dostarczać wiarygodnych informacji, że jednak tym razem Sony planuje coś innego. Premiera konsoli rozwiała wszelkie przypuszczenia. Wszystkie przecieki okazały się prawdziwe, a moc konsoli znacznie wzrosła. Wniosek nasuwał się tylko jeden. Ósma generacja konsol, wbrew zapewnieniom twórców, okazała się za słaba. Należało jej dać solidnego kopa. Niestety, ale jest w tym widmo prawdy. Poprzednie konsole nauczyły nas, że kupując sprzęt na premierę, będzie on nam służył parę lat, oferując granie na przyzwoitym poziomie. Tym razem jednak, być może spowodowane było to niepewnością rynku, nie zdecydowano się na taki krok. Ale teraz z perspektywy czasu powiem wam za chwilę, dlaczego dla miłośników konsol nie była to taka straszna i przerażająca decyzja. Najpierw chciałbym jednak omówić kwestię wzrostu mocy. Obecna generacja konsol, jakby się nie dwoić i troić, bardzo przypomina budową pecety. A co za tym idzie, ich specyfikacja dużo nam o tym mówi, jakie będą możliwości danej konsoli. Zestawiając ze sobą PS4 wraz z wersją Pro, możemy zauważyć, że gabaryty oraz jej masa wzrosły. Głównie za sprawą zapotrzebowania na wydajniejszy system chłodzenia tej mocniejszej wersji. W PlayStation 4 Pro pamięć oraz procesor można śmiało stwierdzić, że to podkręcone podzespoły z pierwotnej konsoli. Największą modyfikacją tego urządzenia jest układ graficzny. Podwojono ilość bloków obliczeniowych, podniesiono taktowanie i konsola z magicznego 1,83 teraflopa przyspieszyła do 4,2 teraflopa. A co teraz? Teraflopy od Baltazarka.
Wydanie PS4 Pro dało graczom dostęp do gier w wyższej jakości, z obsługą natywnego 4K, HDR-u oraz innych w 2016 roku modnych technologicznie rozwiązań. Pojawił się również ówcześnie pewien rozłam. Konsolowcy pierwszy raz stanęli przed wyborem, czy zdecydować się na pozostanie przy PlayStation 4, a może wybranie mocniejszego wariantu konsoli. W końcu nawet te dotychczasowe gry będą wyglądać o niebo lepiej, a jeżeli nie, to będą działać o wiele sprawniej. Poza tym to nie jedyny dylemat. Jak już zdecydowaliśmy się na zakup odświeżonej konsoli, po uruchomieniu niektórych gier wyświetlały się nam opcje ustawień graficznych. Zazwyczaj były to trzy warianty: Full HD w 60 klatkach w standardowej oprawie graficznej, podrasowane detale w rozdzielczości Full HD i około 30 klatek oraz natywne 4K w 30 klatkach. Jak w praktyce wyszło, konsolowcy wiedzą doskonale. W sumie gdyby nie PS4 Pro, to gogle VR nie miałyby najmniejszego sensu istnieć w przestrzeni konsolowej. Jak wcześniej wspomniałem, decyzja o wydaniu dwóch wersji konsoli okazuje się nie być takim strasznym demonem, jak przypuszczano na początku kariery konsoli. Na premierę PlayStation 3 konsola kosztowała w Polsce jakieś 2700 zł, czasem nawet 2800. W 2007 roku była to kwota niebotyczna dla przeciętnego zjadacza chleba w naszym kraju. Z kolei PlayStation 4 w dniu premiery kosztowała 1700 zł. Pomijając fakt dostępności w tym czasie, niezaprzeczalnie była sporo tańsza od poprzedniczki. PlayStation 4 Pro w dniu premiery mogliśmy również za 1700 zł kupić. Sumarycznie daje nam to kwotę może wyższą niż PlayStation 3, ale z drugiej strony przeskok na mocniejszą konsolę jest całkowicie dobrowolny. A tak na dobrą sprawę nawet słabszy sprzęt sobie radzi do dziś. I kupując go na premierę wydaliśmy mniej niż przed laty na PlayStation 3. A jak dobrze wiemy, ceny raczej szybują w górę. Jeżeli ktoś chciał przesiąść się na nowszą konsolę, mógł sprzedać starą, a w 2016 roku 900 zł było realną kwotą do uzyskania za tą konsolę, co w rezultacie daje nam w sumie 2500 zł, czyli finalnie znacznie mniej niż w przypadku PlayStation 3. Jeżeli chcielibyśmy na szybko sprzedać konsolę w 2016 roku, wystawilibyśmy zwykłe PS4 za 700 zł, to ręczę wam, że sprzedałaby się w tym samym dniu, a nasza przesiadka, licząc stratę na poprzedniej konsoli, kosztowałaby jakieś 2700 zł w sumie, czyli tyle co poprzednia generacja. A co najważniejsze, zawsze mamy wybór. Finalnie kontrowersyjna decyzja Sony nie przyniosła tak katastrofalnych skutków, jakich się obawiano. Nie była to również moim zdaniem PlayStation 4,5. Takie podejście okazało się korzystne dla producenta i dla konsumenta końcowego. Nikt nie poniósł ogromnych strat, producent mógł zarobić na sprzęcie i w momencie, gdy było to opłacalne, postanowił odświeżyć produkt. Grając na OLEDzie czuć, że była to dobra decyzja Sony.
Jakość obrazu oraz kolory wgniatają w fotel. Jest to konsola z 2016 roku, a jednak dalej potrafi zaskoczyć i mam świadomość, że na moim pececie uzyskam lepszy obraz. Ale Sony daje nam gry na wyłączność, których w takiej jakości nigdzie indziej nie uświadczę. Przesiadka na PlayStation 4 Pro to również okazja na przeżycie już wcześniej ogranych gier na nowo. Jeśli chodzi o walory, PS4 Pro jak na mój gust jest zdecydowanie mniej atrakcyjne wizualnie w porównaniu do Slimki czy pierwszego Fata. Pad w wersji V2 jest delikatnie ulepszony względem poprzedniego, ale mi wielkiej różnicy nie robi, na którym kontrolerze gram. Niezaprzeczalnie konsola jest zdecydowanie mocniejsza od pierwotnie wydanej czwórki. I o ile w listopadzie 2016 roku bym krzyczał bierz tą konsolę w ciemno, teraz musiałem się sporo nagłowić, jaki werdykt wydać. Realnie zakup nowej konsoli to spory wydatek, biorąc pod uwagę schyłek obecnej generacji. Najtańsza nowa konsola, jaką udało mi się znaleźć, to 1400 zł. A że jestem osobą cierpliwą, wolałbym te pieniądze podtrzymać i sukcesywnie dokładać co miesiąc 150 zł i mieć konsolę nowej generacji na premierę. Sony już nas przyzwyczaiło do tego, że ich sprzęt to pewniak, a następna generacja podnosi jakość oprawy oraz udoskonala sprawdzone już rozwiązania. Inaczej sprawa wygląda na rynku konsol używanych. Zanim powstał na tym kanale materiał o zwykłej PlayStation 4, jakiś czas rozglądałem się za PS4 Pro, ale odbijałem się od ściany za każdym razem, gdy przyszedł czas negocjacji. 1200 zł było najniższą kwotą, jaką dałem radę wynegocjować. I tak ta cena nie była w moim odczuciu atrakcyjną okazją. Teraz sytuacja się nieco zmieniła. Konsole w wersji Pro używane można spokojnie za 1000 zł kupić. Jeżeli ktoś będzie cierpliwy oraz twardo będzie negocjował ceny, powinien kupić ją za jakieś 900 zł. Taki zakup ma moją pełną aprobatę. Konsola dużo na wartości nie straci, a wy będziecie mogli nieźle spędzić czas przed telewizorem, ogrywając eksy na obecną generację, spokojnie czekając na PlayStation 5 i odkładając pieniądze na nowszą konsolę. Oscyluję, że w dniu premiery PlayStation 5 konsola PlayStation 4 Pro będzie warta między 700 a 800 zł. Co prawda trzeba będzie przeczekać ten początkowy szał, ale wtedy za tą kwotę spokojnie ją sprzedacie. Możecie również z odpowiednim wyprzedzeniem sprzedać konsolę również w podobnej kwocie. Kolejny raz doradzam Wam sprzęt używany, ale prawda jest niestety taka, że konsolę najlepiej kupować właśnie na premierę. Wtedy strata jest rekompensowana czasem użytkowania. Na ten moment przy zakupie nowej konsoli jesteście w najlepszym przypadku 400 zł w plecy. Z kolei z każdym dniem coraz bliżej jesteśmy premiery PlayStation 5.
I jak wytrzymaliście bez konsoli już tyle, to myślę, że warto się nieco w dodatkową cierpliwość uzbroić. Kolejny raz mamy okazję się spotkać i jest naprawdę mega, że takich fajnych ludzi dzięki tym materiałom poznaję. Standardowo widzimy się w kolejną niedzielę o godzinie 14:00. Jak macie ochotę na luźne gadki, to wbijajcie na Discorda. Jest tam sporo fajnych osób i można miło spędzić czas. Link do kanału macie w opisie tego filmu. Dajcie znać, czy czekacie na nową generację konsol. Jeśli tak, to powiedzcie, czego oczekujecie od PS5. Jestem ciekaw waszych przemyśleń na ten temat. Tymczasem do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!